Cześć wszystkim i witajcie. Dziś mam przeglądarkę Opera GX Blue i pokażę Wam, jak stworzyć własne tablice. Na początku kliknij te trzy kropki na dole, ustawienia paska bocznego. Teraz przewiń na sam dół, aby zobaczyć narzędzia Opery. Tutaj, jak widzicie, są tablice. Zaznacz i odznacz to pole tutaj, a następnie kliknij ikonę tablic, która znajduje się tutaj. Tutaj, jak widzicie, mam kilka tablic, ale jeśli chcecie stworzyć własną, musisz kliknąć ten D plus na górze. Tutaj możesz zmienić nazwę swojej tablicy, a jeśli klikniesz plus, możesz wpisać nagłówek i coś napisać. Oprócz tego możesz kliknąć plus, aby dodać inne nagłówki i rzeczy. I tutaj możesz dodać obrazek i swój własny obrazek. Tutaj link. I możesz dodać tutaj wiele zakładek. A oprócz tego możesz udostępnić swoją tablicę, używając tego przycisku tutaj. Udostępnij tablicę za pomocą linku. Musisz wybrać tę opcję, a jak widzisz, tutaj jest nasz link. Możemy dodać zakładki za pomocą tego przycisku. To wszystko, mam nadzieję, że to pomoże. Do widzenia.